Światowe Forum Ekonomiczne, Klaus Schwab mówią w kontekście pandemii o wielkim resecie. Świat po koronie będzie inny. Otaczająca rzeczywistość zmienia się na naszych oczach w wielkim projekcie inżynierii społecznej. Co z pieniądzem? Inflacja? Deflacja? Jak i gdzie szukać schronienia przed drogowym walcem toczącym się wprost na nas? Nieruchomości? Dolar? Euro? Krypto?
Suma grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Demokracje kontra Putin. Konferencje Biden-Putin, Putin-Xi. Anti-Swift. Strajk. BRICS. Rosyjskie ultimatum. Taper tantrum. Podwójny tapering w dolarze. Co to oznacza? Build Back Better. Senator Manchin. Powrót lockdownów. Niderlandy, Dania, Brytania. Antybalcerowicz gra na lirze w Ankarze. Kryzys czy szansa? Gazowe tańce wokół Nord Stream dwa. Suma grudnia, piątego stycznia, godzina dwudziesta.
Significant uncertainty remains about the timing and strength of the recovery. Much of that uncertainty comes from uncertainty about the path of the disease and the effects of measures to contain it. Until the public is confident that the disease is contained, a full recovery is unlikely.